Jest, no to chociaż się napij, Kuba.
Jedno mam za dużo.
A ja dopiję tą kawę, jak nie chcecie kawy. Mały nam się rozchorował. A jak tam twój mały?
A dziękuję. Dobrze. Coś ma jakieś, wiesz co, z tym, z, ostatnio żołądkowe perturbacje.
A, nasz chory, przeziębiony jest, kaszelek.
Co ty mówisz?
No, szpital jest, także.
A mój, mój troszeczkę też chorował, ale
No, otwiera się ładnie, otwierają chyba, nie?
bardzo ładnie. Kubuś, naprawdę jest wszystko...
No właśnie trzeba do, do, doczepić, tak?
Jesteś profesjonalistą.
Przez.
Jesteś profesjonalistą.
Ale wiesz co, gapię się dzień w dzień na to akwarium. Nie? Czasem Agnieszka coś do mnie mówi, a ja normalnie, wiesz, nie kontaktuję.
Nie kontaktujesz. To niedobrze, bo się będzie denerwować na ciebie.
Tak. Tak się
Ale katalka piękna.
No katalka jest, jest bardzo jestem zadowolony, każdemu się podoba, powiem ci. Każdemu. Ten koral jest jeszcze bardzo ładny, tylko się teraz zamknął chwilowo.
Który?
Przymknął, a ta, ta, ta utowiana duża.
Mówisz, że jest jeszcze większa?
Tak, no bo jedna głowa jest zamknięta, widzisz?
Trzeba pokazać też lampy, bo czyja to zasługa?
No.
W końcu lamp, nie?
E, to mówisz, że te lampy są ogólnie w porządku, tak?
Bardzo dobre są te lampy. Z-Lighta owszem, yy, wiesz, Z-Light jest świetny, ale mimo wszystko te lampy sama w sobie, yy, samo światło jest bardzo dobre.
Mhm. Sama światło dobra. Ja jeszcze, ja jeszcze...
Tyle, że nie ma sterowania pilotem, no ale to czy to jest takie ważne?
Słuchaj, a takie klosze to na przykład trzeba na zamówienie, nie? Jak to podłączyć takie klosze, żeby po prostu kupić?
Wiesz co, <laughs> nie trzeba na zamówienie, Zro- mogę wam zrobić w drewnie taki pod kolor szafki, albo jak nie pod kolor szafki
I wtedy by to światło się biło prosto na...
i ono zostanie, zostanie taka tuba tylko.
Nie,
Tak jak macie żyrandol, że z tego żyrandola nie widać, że, że jest, wiesz.
tak, że nie widać, że jest światło, no. No nie wiem, bo widzisz, tata już tam wymyślił takie e, po prostu sam, samoistnie <laughs> jakieś te...
Nie, to trzeba po prostu zrobić albo poszukać w Castoramie takich okrągłych kloszy i troszeczkę pomyśleć, żeby je jakoś zaadoptować, bo one mają takie metalowe mocowania w środku, nie?
Niestety.
Wyciągnąć ten środek po prostu i poobcinać to, nie wiem.
Cukier przyniósł.
Albo zrobię wam oryginalne takie drewniane tuby na wymiar, że tylko będą wsuwane na lampy i tyle.
No ewentualnie coś się.